Nie wiem jak wy, ale ja z całą pewnością mogę uznać, że Naruto to jedno z anime wprowadzających mnie w ten świat. Cały czas na bieżąco śledzę co nowego z serią, aczkolwiek Boruto nie obejrzałem jeszcze całego i zostawiam to sobie na potem, co nie zmienia faktu, że wiem, co tam aktualnie się dzieje i cały czas czytam newsy. Pamiętam czasy, kiedy pierwszy raz pokazał się Tobi i na internecie wrzały dyskusje, kto to jest? Z tym, że od razu ludzie obstawiali, że to albo Madara, albo Obito. Inne typy nawet nie były brane pod uwagę. Pamiętam jak dziś walkę z Painem, tak samo Jiraiya jak i Naruto. Pierwsze misje drużyny siódmej pod okiem Kakashiego. Właściwie większość bohaterów w Naruto ma smutną historię, a niejednokrotnie w ich życiu była jakaś tragedia. W porównaniu do tego świat Boruto z początku wydawał mi się dość cukierkowy. I Naruto tak samo jak Shippuden były mocniejsze. Kolejny powód to fakt, że nerfy, jakie poczynili w Boruto, to jakaś herezja. Naruto i Sasuke, którzy byli srogimi rozpierdalaczami, teraz są o wiele słabsi od dzieci. Jeszcze chwila porównań. Scenariuszowo Boruto jest na o wiele niższym poziomie. Tam, gdzie w Naruto uświadczymy głębokie postacie, wiele historii wyciskających łzy, tak w Boruto postacie to rozpieszczone dzieci swoich rodziców i w sumie więcej ciężko o nich powiedzieć. Prócz tego, animacja w Boruto jest nowoczesna, bardziej szczegółowa i jak już wspomniałem, o wiele bardziej cukierkowa. I z tego, co widziałem, w atakach jest tak jakby mniej płynności, ale za to Naruto pomimo mniejszej szczegółowości daje nam bardziej mroczny klimat, a ruchy podczas walki, o ile można tak powiedzieć, w świecie ninja wyglądają bardziej naturalnie. I tu pragnę się z wami podzielić pewną informacją, którą znalazłem na necie. I to w kilku niezależnych źródłach. Otóż już niedługo zostanie wyemitowany ostatni odcinek pierwszej części serii Boruto. A co za tym idzie, prace nad następnymi seriami, w których znajdzie się między innymi 4 nowe odcinki Naruto, ale nie Shippuden, tylko ten pierwszy, ten z pierwszej serii, gdy nasz bohater uczęszczał do akademii, miał 12 lat. Odcinki mają zostać wyemitowane we wrześniu. Po sieci krąży wiele informacji o domniemanym remake'u serii, ale jak na razie nie są potwierdzone i nie wiem jak inni, ale ja bym był za. W końcu oryginał zadebiutował ponad 20 lat temu. Dajcie znać, co o tym sądzicie i zostawcie subskrypcję, a ja przypomnę jeszcze tylko, że Boruto będzie trwać nadal, aby dopełnić formalność, co już pozostało tradycją, kilka ciekawostek ze świata anime. Imię bohatera Naruto prawdopodobnie odnosi się do mielonego mięsa ryby, tak zwanych Narutomaki, które tak samo jak on na brzuchu mają wzór na podobieństwo wiru. Na okładce 766 rozdziału mangi One Piece osobą stojącą za nami jest sam Naruto.
Aby się odwdzięczyć, Kishimoto w 700. rozdziale mangi narysował symbol słomkowych piratów na opasce Naruto.